Policja w Bytomiu.
Proszę pana, szybko pogotowie na Siemianowic ma bezdech i nie oddycha już długi czas.
Momencik, a czy pani stosuje oddychanie sztuczne?
Tak, ona nie oddycha.
Uciskając na klatkę. Ile ma lat to dziecko?
Proszę?
Ile lat ma dziecko?
Miesiąc czasu.
Miesiąc.
Wczoraj ją wypisali ze szpitala.
Proszę panią, jeżeli nie oddycha, delikatnie uciskać na klatkę piersiową, odgiąć głowę do tyłu i dmuchać powietrze, tak?
Moment. Pilnujcie ją! Bo ja lecę do sąsiadki.
Ale niech pani to robi, co ja pani mówię, bo nie udzielam pomocy jeszcze gorzej.
Moment! Dolecę tylko do sąsiadki.
Czy pani to robi, co ja pani mówię?
Moment.
Jeżeli nie czuje pani oddechu, proszę delikatnie uciskać na klatkę piersiową i wdychać powietrze. Ja panią...
Data, delikatnie na klatkę piersiową uciskasz.
I wdychać powietrze. Ja panią... Już oddycha?
Dobra, już jest.
Ja panią...
Już coraz lepiej.
Halo, ja panią łączę z...
Ale...
Czy już jest wyczuwalny oddech?
No już jest.
Ja panią łączę jeszcze z pogotowiem ratunkowym, dobrze?
Dobrze.
No, proszę się nie rozłączać.